Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? No, co to będzie, to ja akurat wiem. Analiza zwiastunu nowego sezonu Wiedźmina od Netflixa. Oto co będzie. Siemaneczko, z tej strony DRWAL Rębajło i zanim nastaną dziady, zapraszam was do nowego materiału. Ale najpierw słowo od sponsora tego odcinka, czyli od Gemstone Legends. Gemstone Legends to pomysłowa gra RPG od polskiego studia, w której walki rozgrywane są w formie znanych i lubianych puzli. Jako smoczy jeździec podróżujemy po mapie fantastycznego świata, wykonując questy oraz walcząc z kolejnymi przeciwnikami. Jak wiadomo, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. To też mamy możliwość dobrania do swojego Dream Teamu aż 5 bohaterów z kilku dostępnych w grze frakcji. Nie muszę wspominać, że w mojej ekipie koniecznie musiał znaleźć się brodaty, łysy, krasnoludzki berserker. W trakcie podróży awansujemy naszą drużynę na kolejne poziomy oraz zdobywamy coraz lepszy ekwipunek. Wszystko to pozwoli nam wykonywać trudniejsze misje oraz walczyć z coraz bardziej wymagającymi bossami, a także brać udział w rajdach, gdyż oczywiście nie musimy grać solo. Gra daje bowiem spore możliwości społeczne, w tym gildie oraz rozgrywki PvP. A to wszystko w modelu free to play. Dołącz do mnie w Gemstone Legends, korzystając z linku w opisie filmu, albo skanując widoczny na ekranie kod QR, by po przejściu samouczka zgarnąć na dzień dobry potężną paczkę nagród, w tym również epickiego bohatera, w sam raz do twojej drużyny. No to co? Topory w dłoń i do zobaczenia w Gemstone Legends! No to co? No to lecimy, jesteśmy gotowi. Analiza zwiastunu od Netflixa. Zaczyna się zwiastun od sceny Geralta w wodzie. Szczerze powiem, ciężko powiedzieć, z jakiego momentu sagi ta scena pochodzi. Jeżeli chodzi o krew elfów, a więc tom, na podstawie którego ten sezon powinien być wzorowany, to jedyny moment, gdy Geralt miał bliższy kontakt z wodą, to było, gdy przeprawiał się łodzią przez Oxenfurt. Ale wtedy zaatakowała ich żagnica, więc to jest stwór, co raczej powinien być w wodzie, a nie w powietrzu i nie powinien mieć skrzydeł. W innych okolicznościach zupełnie inny potwór. To, co tu widzimy, to jest prawdopodobnie coś innego.
The world's acting strange these days.
Także to nie wiemy, co to jest. To podobnie scena skądś tam. Pobojowisko, no może być wszędzie tak naprawdę, tak.
The North and South at war.
Tutaj z kolei wiemy, co to jest. Tam była scena, kiedy wjeżdżali oni do dworku Nivelena, więc to definitywnie było to. Tutaj z kolei mamy scenę już... Tak, walki z Bruksą. Z tyłu widzicie jest Ciri. Ta scena może pochodzić albo z ich przyjazdu tutaj, kiedy Geralt coś usłyszał, wyciągnął miecz i może coś tam wyczaił, albo dopiero z ich odjazdu. W poprzednich zajawkach mieliśmy tam scenę, gdzie Geralt kazał Ciri osiodłać konie, bo będą wyjeżdżać, jakby co ma uciekać, jak on przegra. Więc może to być właśnie to. Ciri jest na koniu, gotowa do ucieczki, no a Geralt się gotuje do walki z Bruksą. No i Bruksa oczywiście jest tutaj i drze na jego mordę. Tu jest ciekawa scena, ponieważ tutaj idzie ta dwójka, zresztą zaraz będzie pokazana, ta dwójka idzie do Cintry. To tutaj przed nami to jest Cintra. Ten wielki kanion, który tu idzie, to jest ta wyrwa, którą zrobiła Ciri w pierwszym sezonie drąc ryja. Więc to jest to. Oni idą do Cintry i ta dwójka, moi drodzy, ten gościu w kapturze czarnym, jest to Geralt. Jest to Geralt, widzieliśmy zdjęcia z planu, gdy tę scenę kręcono, to jest definitywnie on. A w tym takim pokrowcu, jaki był wcześniej, trzyma właśnie miecz. Gościu obok z kolei to jest ten czarodziej, ten co się w Yennefer bujał, Istereth. Sceny oczywiście nie było w książkach, tego dodawać nie muszę, więc co tutaj będzie robić ta scena, co oni tu będą robić, za jasną cholerę nie mam pojęcia. Może idą do Cintry, może myślą, że tam jest Ciri, może myślą, że tam jest cesarz. Kto wie. Ale tutaj tak, drzewo w Kaer Morhen, drzewo się oczywiście chyboce, ponieważ Kaer Morhen jest atakowane, zbliżają się potwory, zbliża się Leszy, który zaatakuje Kaer Morhen i ubije tam Eskela. Brawo Netflix! Na pewno zdobędzie ta decyzja uznanie i zrozumienie fanów książek oraz gier.
I've lived through three supposed end of days.
No, rozmowa Geralta z Nivelenem, niewiele nam mówi, po prostu jest.
Some bullshit.
Oxenfurt, rzecz jasna, widać to, po tym, że to jest to miasto portowe, widać nawet mostek, także ewidentnie to jest to.
This
Konwój elfów! Konwój elfów, który uprowadził Fringillę oraz Yennefer po bitwie o Sodden. Gdzieś tam idą jakoś po coś. Po co to się dowiemy, bo jest to oczywiście, to są zmyślone, wesołe perypetie Yennefer napisane 100% przez scenarzystów Netflixa.
continent
Warto zauważyć, że ten elf na przedzie, którego mi właśnie spikselowało, <laughs> to jest Firafandrel. O, dziękuję <laughs> za nowego suba. Ej, swoją drogą polecam. Zapraszam i polecam do zasubskrybowania kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. To jest Filafandrel, czyli ten elficki król, książę, władca, którego Geralt spotkał w Dolinie Kwiatów. W pierwszym sezonie, w wykastrowanym opowiadaniu Na krańcu świata. Wszystko, co ma mieć jaja, temu wstęp do Netflixa wzbroniony. Z tyłu oczywiście idzie Fringilla oraz Yennefer.
was meant for no one.
Ktoś w klatce. Aretuza, szkoła czarodziejów, która wygląda z tej perspektywy jak jakiś aztecka świątynia. W środku czarodziej używający ognia. Obstawiam, że Rience, bo on tu jest cały czas pokazany bawiący się ogniem w tym zwiastunie.
None of us.
Yennefer oraz Tissaia de Vries, czyli ta nauczycielka Yennefer, odarta zupełnie z jakiejkolwiek godności i szacunku w serialu, pełni rolę właściwie sidekicka Yennefer.
Till there are no monsters left in the world.
Znowu walka z Bruxą oczywiście. Bruxa zamieniona w nietoperza.
As my home.
Tutaj tak, Ciri tak tutaj mówiąca, że musi uratować, tak, musi walczyć.
My fight.
Swoją drogą zauważcie, to jest takie moje spostrzeżenie. Gdziekolwiek nie spojrzycie na twarz Ciri w drugim sezonie, w scenach drugiego sezonu, ona cały czas ma taką minę. Ma taki wkurw na minie, takie cały czas, nie? O ile w pierwszym sezonie wiecznie miała zagubioną minę i biegała po lesie, to była cała jej rola, o tyle tutaj każda scena to jest... I to nieważne, czy właśnie ma przyjąć miecz, czy rozmawia z Geraltem, czy cokolwiek innego robi, czy patrzy gdzieś w dal, zawsze jest... To jest jej stała mina, nie wiem, może żeby być silną, niezależną kobietą u Netflixa, to trzeba mieć taką właśnie minę. Może nie ma innej drogi. <laughs> Oczywiście ja się czepiam, tak? Ja się będę czepiał, bo mam to w kwas, który płynie w moich żyłach, ma czepialstwo zaszczepione. <laughs> I no a poza tym oczywiście, no nie ukrywam, że po prostu Netflixa nie lubię za to, co robi z Wiedźminem i to nie lubię go bardzo. Jakieś zebranie. To może być albo zebranie Władców Północy, które będzie tu mieć miejsce, gdzie Władcy Północy, królowie ustalają, co robić z Nilfgaardem, co robić z Cintrą, co zrobić z Ciri. Ciri w sumie mają zabić, bo tak ustalili, że najlepiej będzie ją zabić, nie będzie problemu wtedy, nie? Skoro Emhyr jej szuka, to nie będzie problemu, załatwmy ją <laughs> i po sprawie. Ale to może być równie dobrze zebranie magów, bo ono też będzie mieć, haha, miało miejsce w książkach i powinno mieć miejsce tu. I to mi wygląda bardziej właśnie na zebranie czarodziejów, szczerze mówiąc. Czarodzieje się zbierają i będą debatować też, co robić.
Your precious leader's after something.
Ciri z Lambertem, tym rudym, i Coenem, tym czarnym obok. <laughs> Oczywiście mówię o kolorze włosów, no bo nie było czym, tak? Nie wiem, co oni tu robią, nie mam pojęcia. Ciri na pewno ma miecz treningowy przy sobie, więc to jest na pewno podczas jej pobytu w Kaer Morhen. Obstawiam, że to już jest po śmierci Eskela, bo jak widzicie, jego tu nie ma. Ciekawe czemu. Mina, o której mówiłem wcześniej. <laughs> O to chodzi. Silna i zależna kobieta. O, i dwie kolejne. Yennefer namawia Fringillę, żeby przestała romansować z Nilfgaardem. Chodź, wróć do nas, bądź grzeczna, bo jesteś bardzo niedobra.
You're a pawn to get to it.
Ale Fringilla tego nie zrobi, bo po co? Nilfgaardczycy jadący na koniach prawdopodobnie Nilfgaardczycy, nieprawdopodobnie konie. Chociaż nigdy nic nie wiadomo. Może to klacze. Cintra, oni wyjeżdżają z Cintry i to będzie w ogóle taka dłuższa scena. Ona się miesza na pewno z tą sceną, którą widzieliśmy z tym kanionem, z tą wyrwą, gdzie Geralt i ten czarodziej szli tutaj właśnie, więc ona, myślę, że ta scena jest jakoś połączona ze sobą.
To też na to wygląda, że to jest połączona scena, bo jest takie same niebo, zauważcie.
Rebuild our
Tu Geralt już trochę styrany, więc spodziewam się, że ci Nilfgaardczycy na koniach, oni przestali być nie tylko na koniach, ale przestali w ogóle być.
forces.
Fringilla idzie przez salę Cintry, tak, to jest sala tronowa w Cintrze, już z nilfgaardzkimi witrażami w oknach. Mówi, że trzeba odbudować trzeba tak armię i jak widać ona przejmuje oczywiście dowodzenie, no bo przecież tak ogromne i idealnie zorganizowane wojskowo, całościowo imperium jak Nilfgaard nie ma żadnych generałów, marszałków, hetmanów, nikogo takiego nie ma. Dowodzenie musi przejąć na pewno czarodziejka, dlatego że jest primo, jest czarodziejką, jest odpowiedniego koloru i jest silna i niezależna. <laughs> Tak.
Strengthen our numbers.
O, przepraszam. Tu mamy scenę z Wiedźminami. To jest z Wiedźmin z mieczem, tam dalej był Wiedźmin chwytający topór. Ta scena może pochodzić z Kaer Morhen. Tak obstawiam, że to właśnie będzie w Kaer Morhen, kiedy Wiedźmini będą się zbroić, ale nie musi. To może być też zupełnie inna scena. Z innego momentu, bo możliwe, że Wiedźmini pojawią się nie tylko w Kaer Morhen, ale także w innej okoliczności u Netflixa. Zobaczymy.
We are an empire.
Cintra znowu. Ta scena mnie ciekawi. Pojawiła się w pierwszym zwiastunie, pojawiła się w tym zwiastunie. Ta sama scena, więc to musi być coś ważnego. Okay? Nie mam pojęcia co, za cholerę tu nic nie widać.
The war's just begun.
Geralt w korytarzu i tu jest Rience. To może być powiązana scena. Wygląda na to, że tak, że to jest kontynuacja jednej sceny. Oni mają podobne oświetlenie, podobny tutaj wystrój, więc to może być po prostu już walka Geralta z Rincem, bo ona powinna mieć przynajmniej miejsce. To na pewno jest ta scena. Słuchajcie, tutaj widać ewidentnie, patrzcie, tu, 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 tu. Widzicie tam w rogu? Tu nade mną, za tym takim brodaczem, jest też Rience. On tam jest, a to na pewno jest scena, daję tutaj 500% pewności mam, jest scena walki Geralta z braćmi Michelet, nie mylić z Michelin. To była taka grupa najemnych zabójców, którą wydają Rience właśnie, żeby się Geralta pozbyć. Cała walka powinna się odbywać w Oxenfurcie, na ulicach Oxenfurtu de facto. Tutaj no, ewidentnie to nie jest tam. Możliwe wręcz, że to w ogóle nie jest w Oxenfurcie, ale to jest w świątyni Melitele, bo na to sugeruje wystrój. Zioła jakieś, tego typu rzeczy. To może być świątynia Melitele, więc co oni tam robią? Nie mam bladego pojęcia. No ale walka jest, walka była w książkach. To jest znowu to samo. To jest inna scena już. To już jest scena z Kaer Morhen. Leszy atakuje, widać te korzenie. Tak, tu on tych braci oczywiście zarzyna, on musi wygrać tę walkę.
Ale oni też go pokiereszowali troszkę. To z kolei oczywiście Oxenfurt, wiadomo. Dwie postaci w kapturach. Jedna z nich na pewno jest to postać, uwaga, tej czarodziejki, to obstawiam. To jest nikt inny jak Francesca Findabair, czyli elfia królowa z Dol Blathanna oraz czarodziejka. Za cholerę nie wiem, co robi w Oxenfurcie, bo nie powinno jej tam być, ale jej w ogóle nie powinno właściwie być w większości miejsc, w jakich ją tutaj widzimy. Więc to pewnie będzie zupełnie zmyślone przez Netflixa, a żeby było jeszcze ciekawiej, to jak widzieliśmy na zdjęciach, ona jest ciężarna, także zobaczymy. Wesołe przygody będą. Wesołe przygody czarodziejek, Yennefer i jej koleżanek z Geraltem jako sidekickiem. No tutaj jest Yennefer, znowu tam te elfy, ona nie wiem czemu beczy. Ciri na treningu chyba, na to wygląda, są kaniony, są góry, to chyba jest trening. A tu jest też kolejny sidekick Yennefer, kolejny sidekick Yennefer, tym razem bijący Nilfgaardczyków. A z tyłu właśnie, o, z tyłu, poczekajcie, te piksele nie wiem, skąd się biorą. Z tyłu stoi właśnie Yennefer, prawdopodobnie, obstawiam, że to jest ona. Tam o, stoi z jakimś kijem? <laughs> Z czymś, tak? Z miotłą może w końcu. <laughs> Ach, świnka ze mnie. Wiedźmini. Ta scena może pochodzić z Kaer Morhen, ale nie musi. Tak jak powiedziałem wcześniej. Ci Wiedźmini mogą być i w Kaer Morhen, i później gdzieś w innym miejscu, w innych okolicznościach. Więc jedno z dwóch. Istredd robiący coś magicznego, może z kimś się bije. Nie mam pojęcia, co ten chłop robi, bo tego nie było po prostu w książkach, więc może robić dosłownie wszystko.
Face it.
Tu znowu Francesca gdzieś w lesie i to jest ciekawa scena, bo to jest domek na kurzej łapce. Albo w tym domku jest, to jest zapowiedź postaci tej postaci Netflixowej, która jest tak naprawdę plagiatem z Pana Lusterko, tylko że w wersji kobiecej. Może to być po prostu też scena taka od z czapy, takie mrugnięcie okiem, że wiecie, słowiańszczyzna, chatka na kurzej stopce, Baba Jaga. Lubimy to, tak? Netflix.
Are you ready for this?
Scena to może być wszędzie. Ciri i Yennefer gdzieś jadą, gdzieś się spieszą ewidentnie. Więc prawdopodobnie jadą właśnie tam do Geralta, który szedł do Cintry. Myślę, że te sceny są połączone, bo Ciri ma ten sam kubraczek tutaj w tej scenie, jak i w poprzedniej. Kwiatek. <laughs> A tutaj ten Cahir. Cahir i jego Destiny. Cahir ewidentnie wygląda na bardziej na umyśle sprawnego niż wcześniej. Już nie wygląda, jakby chciał zabić wszystko i wszystkich. Może po prostu pozory. Na pewno ma nową zbroję.
Scena zupełnie z czapy, nie mam pojęcia, co to jest. Na pewno jest Stregobor, który, jak pokazują też późniejsze sceny, będzie jednym z głównych złoli. Będzie antagonistą, będzie złym, brzydkim, szowinistycznym, męskim, starym dziadem, który pewnie coś chce zrobić złego. Skoro tutaj jakieś tam czary mary robi i te czary mary ma kształt kobiety. To coś obok to może być, nie wiem, albo jakaś magia, znaczy na pewno jest magia, ale może jakiś czar, może żywiołak ognia, może to Yennefer się pali magicznym jakimś płomyczkiem i on chce z niej coś tam wyciągnąć. Tu oczywiście Rience też czary mary robi, też jest zły.
If what you say about that
Ciri i Triss chodzą gdzieś, pewnie po Kaer Morhen, bo tam właśnie powinny się znajdować obie. Po raz pierwszy chyba na jakiejkolwiek scenie z tego sezonu ma minę nie na zasadzie jestem wkurwiona, tylko <gasps> nie mam pojęcia, co robię, czyli wracamy do starej wersji. Nenneke w świątyni Melitele gada z Geraltem, to akurat proste. Yennefer robi czary mary gdzieś w lesie. Ma strój jeszcze z bitwy o Sodden? Z bitwy, z bitewki, z bitewczuni. Może będzie z Fringillą się pojedynkować na czary, coś takiego. Tutaj Wiedźmin. To jest jeden z tych Wiedźminów, który wcześniej brał topór. Robi tutaj Quena, przed czymś się bronią. To może być albo w Kaer Morhen, albo w innym zupełnie miejscu. Mi wygląda to na jakieś inne miejsce, szczerze mówiąc. Może będą mu pomagać w świątyni Melitele, nie mam pojęcia.
can't help her.
Ciri w górach, no tu właśnie tak. Zły stary dziad męczy biedną, uciśnioną czarodziejkę. Tak jak mówię, obstawiam, że będzie właśnie opcja, że magowie, ci faceci oczywiście, są paskudni, źli, chcą wszystkim rządzić i w ogóle nie wolno im ufać, a czarodziejki będą piękne, ładne i będą pragnąć dobra na świecie, dlatego zrobią Ligę Czarodziejek. Obstawiam, że tak właśnie będzie, Loża Czarodziejek. Tak właśnie będzie wyglądać fabuła Wiedźmina by Netflix. Tutaj Lasek i Leszy. Geralt w lasku, w Leszym i Ciri biją się z nim. Obstawiam, że jest to pomsta za śmierć Eskela. I bardzo to logiczne ze strony Netflixa i Geralta zarazem Netflixowego, że Leszy, który tutaj ma poradzić sobie z paroma Wiedźminami naraz i zabić jednego z nich, teraz stawi czoła Geraltowi i dziewczynce, która tam potrenowała parę miesięcy i czuje się już, że umie go zabić. Tu znowu Quen, znowu ta sama scena jak wcześniej, więc coś tam będzie tych Wiedźminów męczyć, że oni Quena sobie wrzucą.
The man,
A na końcu to łatwizna tak, Jaskier uwięziony gdzieś tam.
the myth, the legend.
We need your help.
Może być wszędzie ta scena i w każdych okolicznościach, tak. Tyle, jeżeli chodzi o tutaj moją analizę drugiego sezonu Wiedźmina by Netflix. Czy będzie to naprawdę Wiedźmin, czy będzie to po raz enty produkt wiedźminopodobny, który będzie się tyczył Wiedźmina tak samo jak produkt czekoladopodobny tyczy się zwykłej czekolady, czyli jedynie kolorem.
Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jestem tak naprawdę, powiem tak, no to nie jest tak, że ja mam obawy. Ja spodziewam się, że to będzie słabe. I zaskoczę się, jeżeli będzie dobre. Tyle ode mnie w tym filmie. Piszcie w komentarzach, może coś przeoczyłem, może wy coś zauważyliście, może macie inne jakieś spostrzeżenia. Czy ja się znowu czepiam, czy znowu tutaj jad się wylewa z mojej paszczęki, czy może nie. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, a ja wam dziękuję pięknie za uwagę. Zachęcam do zostawienia łapy w górę, odwiedzenia mnie na moim Facebooku, Twitchu, Instagramie. No i wsio. Do zobaczenia. Kończymy. Idźcie się cieszyć miłym wieczorem. Cześć.